Cześć, tu Marcin Wytrążek. Dzisiejsze zadanie, które omówię, jest możliwe do wykonania przez większość osób. Będziemy wykonywali zabieg cieplny, czyli zabieg z zakresu termoterapii. Zachęcam do posiadania czegoś takiego, czyli okładu żelowego. One są nazywane hot cold pack, dlatego że zamiennie może być używane jako zabieg zimnoleczniczy, czyli w zależności od tego, czy zagotujesz w garnku, czy może w mikrofali, czy wsadzisz do zamrażalnika, taki zabieg otrzymasz. Myślę, że większość osób teraz siedzi i sobie myśli, ta, ale banał, przecież błahe, jasna sprawa, że przecież zabiegi ciepłolecznicze są fajne. Po czym następuje refleksja, no tak, ale ja tych zabiegów nie robię. Yy, czyli wiem, słyszałem, słyszałam, znam to, nie używam, trudno mi ocenić, jakie to przynosi efekty. Więc zachęcam do tego, żeby się zainteresować tematem, zakupić sobie coś takiego, bo się przyda. Tak jak wspomniałem, zamiennie może być używane też jako krioterapia, więc jeżeli chodzisz na zabiegi termolecznicze, czyli na jakieś nagrzewania lampami może, albo jeżeli chodzisz na krioterapię, no to zamiennik, myślę, że równie skuteczny możesz mieć w domu za niewielkie pieniądze. Można oczywiście użyć termoforu, aczkolwiek moje odczucie jest takie, że ten okład żelowy jest troszeczkę wygodniejszy, lepiej przylega do ciała i troszeczkę dłużej i mocniej trzyma ciepło. Krótka powtórka z podstaw fizykoterapii. Ciepło działa przeciwbólowo, więc to jest chyba jeden z najważniejszych aspektów tego wszystkiego. Uelastycznia tkankę łączną, czyli sprawia, że tkanka łączna jest troszeczkę bardziej elastyczna. Poprawia też płynność mazi stawowej, więc jeżeli chodzi o stawy, to poprawia zakres ruchu w stawach. Przyspiesza metabolizm tkankowy, stąd też szybciej usuwa produkty przemiany materii, chociażby po ćwiczeniach czy po obolałych i zbolałych mięśniach. Obniża także napięcie mięśni, więc tych pozytywów jest bardzo dużo, a oprócz tego działa także psychologicznie w formie odprężenia i w formie uspokojenia. Same superlatywy, skutków ubocznych za dużo nie ma, aczkolwiek tu zawsze chodzi o Twoje zdrowie, więc jeżeli planujesz za chwilę zastosować u siebie serię zabiegów ciepłoleczniczych, to skonsultuj się ze swoim lekarzem, dowiedz się, czy możesz stosować zabiegi ciepłolecznicze, no chyba że akurat wiesz, że możesz stosować, bo regularnie masz je przepisywane przez lekarza. Z pewnością ostre, takie pourazowe, urazowe problemy nie nadają się do stosowania ciepła czy gorąca, bo tu będziemy stosowali wręcz gorący zabieg. Więc jeżeli to jest uraz typu szarpnięcie i masz wręcz uraz ostry, aktywny, korzeniowy, czyli tak w cudzysłowie tak zwany wypadnięty dysk, czyli jest to przerwanie pierścienia włóknistego i to jest świeży problem, no to potraktujmy to jako uraz sportowy i wtedy gorąca nie stosujemy.
Jeżeli masz zakrzepicę, jeżeli masz problemy krążeniowe dosyć poważne, jeżeli masz nadciśnienie, wysokie ciśnienie, nieuregulowane, to także tutaj ciepłolecznictwo nie jest wskazane, bo po stosowaniu ciepła no dojdzie u Ciebie do przyspieszenia akcji serca na pewno. Takie kwestie jak tętniaki, nowotwory także wymagają konsultacji. Sprawa nie jest jednoznaczna także w literaturze, stąd jeżeli masz jakąś chorobę nowotworową, to przedyskutuj to z lekarzem, bo z jednej strony jest to zabieg dosyć bodźcowy, z drugiej strony jak przedyskutujesz to z lekarzem, to może się okazać, że on uzna, że to jest najbardziej naturalny, najmniej obciążający organizm zabieg, łagodniejszy niż środki farmakologiczne. W zaawansowanej miażdżycy tętnic też nie za bardzo jest wskazane wykonywanie tego typu zabiegu. No i jest wiele schorzeń takich przebiegających ciężej, czyli jeżeli masz jakąś cięższą chorobę, w której Twój stan no nie jest zbyt zadowalający, to także raczej bym nie stosował dosyć bodźcowego zabiegu. No a tak jak mówiłem, skonsultowałbym się koniecznie z lekarzem, czy powinienem, czy powinnam stosować zabieg ciepłolecznictwa. Tyle teorii, to tak troszeczkę na zachętę, że to jednak mimo wszystko jest fajne. Przeglądałem sobie w związku z przygotowywaniem się do filmu różne badania dotyczące termoterapii, ciepłolecznictwa i zimnolecznictwa. O zimnolecznictwie jeszcze kiedyś będę wspominał. Nie jest do końca rozstrzygnięte przez naukę, kiedy stosować zimno, kiedy stosować ciepło. Czyli jeżeli masz bóle pleców, bo o tym jest ten odcinek, czyli regularnie odczuwasz jakieś bóle pleców, masz rwę kulszową, problem jest przewlekły, ciągle się odzywa, niby chcesz z tego wyjść, raz jest lepiej, raz jest gorzej, no to nie jest do końca rozstrzygnięte, czy stosować ciepło, czy zimnolecznictwo. Bez dwóch zdań większość badań pokazuje, że zabieg ciepłoleczniczy ma działanie przeciwbólowe, co jest niezwykle istotne w świecie farmakologii, gdzie bardzo łatwo, kiedy złapie nas ból pleców, kiedy nasili się może ból pleców, jest bardzo łatwo chwycić tabletkę. Myślę, że wielu z oglądających chwyta po tabletki z różnych powodów i różne powody zmuszają do łykania leków czy do, do leczenia farmakologicznego, więc jeżeli jest okazja ominąć jakąś kolejną tabletkę, to z pewnością jest to ważne. Podobnie jeśli chodzi o poprawę jakości ruchu, zwiększenie zakresów ruchu, ciepło tutaj także wykazuje fajne właściwości, więc po zastosowaniu ciepła będzie Ci się swobodniej poruszało i luźniej Ci się będzie poruszało. Teraz kontrargument oczywiście może być taki, że efekt przeciwbólowy, jak i efekt poprawy mobilności zakresów ruchu jest krótkotrwały. Ale czy po tabletce efekt jest długotrwały? Czy prowadzi do wyleczenia? Tutaj argument osób, które nie są zwolennikami fizykoterapii, jest taki, że no zabieg ciepłolecznictwa nie wyprowadzi Cię z tych dolegliwości bólowych. Z pewnością nie wyprowadzi, ale będzie fajnym uzupełnieniem, rozszerzeniem Twojego procesu usprawniania, czy procesu, w którym pracujesz nad swoimi nawykami, stabilnością, siłą i tak dalej. Możesz użyć termoforu, czy jakiegokolwiek innego sprzętu nagrzewającego. Być może masz jakąś poduszkę elektryczną.
Zawsze środki ostrożności. Zaburzenia czucia są przeciwwskazaniem, więc jeżeli masz zaburzenia czucia i nie czujesz obszaru, nie czujesz ciepła w obszarze, w którym ten zabieg jest przykładany, no to nie stosuj zabiegu ciepłoleczniczego, żeby nie ulec poparzeniu. Jeżeli rozgrzejesz sobie w garnku tego typu okład, on będzie bardzo, bardzo gorący, więc nie przykładamy go bezpośrednio na skórę. Fajnie jest wziąć ręczniczek kuchenny, ale jakiś cienki, owinąć jedną, może dwiema warstwami, sprawdzić, przyłożyć sobie na chwilę, zobaczyć, jak reaguje ciało. Jeżeli jest bardzo, bardzo przyjemne, fajne, mocne ciepło, to zostawić. Jeżeli to już jest na zasadzie, że ale mocno nie wytrzymam, to po prostu owinąć jeszcze jedną dodatkową warstwą. Zabieg można będzie robić przed ćwiczeniami albo też i po ćwiczeniach. To już musisz też wyczuć na sobie. Ja zachęcam do tego, nie żeby sprawdzić znowu jednorazowo, o fajne jest i odłożyć to na półkę, tylko żeby zaplanować sobie najbliższe dwa tygodnie jako taki drobny turnus rehabilitacyjny. Poszukasz na moim kanale na pewno jakichś prostych ćwiczeń na kręgosłup, czy to w klęku podpartym, czy w leżeniu. Bardzo prosty, jakiś nieskomplikowany zestaw ćwiczeń, który pomoże Ci troszeczkę usprawnić Twoje ciało i dołóż do tego zabieg ciepłolecznictwa. Więc albo możesz wykonać parę prostych ćwiczeń, przez dwadzieścia minut sobie poćwiczyć, a później położyć zabieg ciepłoleczniczy i przez dwadzieścia minut także sobie odpocząć, stosując ten zabieg. Poczuj się jak w przychodni, poczuj się jak w jakimś sanatorium. Myślę, że to bardzo poprawi też Twoje samopoczucie, zwiększy Twoją motywację do tego, żeby dalej pracować, dalej się rozwijać, może dalej poszukiwać chociażby na YouTubie wiedzy i świadomości, w jaki sposób nad sobą pracować i nie oczekiwać na to, nie, nie żyć takimi marzeniami, że gdzieś tam w maju, może w lipcu, a może we wrześniu dostanę się na zabiegi, tylko już dziś sobie konstruuj zabiegi w porozumieniu z lekarzem, co wolno, czego nie wolno. Dwie pozycje będą świetne do zastosowania zabiegu ciepłoleczniczego. Coś pod nogi, może być krzesełko, niekoniecznie musi być duża warstwa poduch. Chodzi o to, że to będzie też fajna pozycja odciążająca kręgosłup. Za chwilę druga pozycja odciążająca kręgosłup. No i wspomniany podkład żelowy z różną ilością tkaniny na nim, żeby było bardzo przyjemne, intensywne rozgrzewanie tkanek, ale żeby nie było tak, że to parzy. Inna pozycja to jest też szereg poduch, może jakaś kołdra zwinięta, bardzo fajna dekompresyjna pozycja dla kręgosłupa. Ułożenie już pod biodrami, pod miednicą tych poduch. Jest lekkie zgięcie w biodrach, tu jest lekka dekompresja kręgosłupa, te przestrzenie są lekko otworzone. Można czoło położyć na rękę, czoło na podłoże. Bardzo fajna też pozycja już sama w sobie, a dodatkowo zastosowanie ciepła jeszcze będzie fajnie rozluźniało mięśnie.
Chciałbym, żebyś wiedział, czy wiedziała, że nikt mnie nie przymusza do promocji tego typu okładów żelowych. Mówię to z dobroci serca, mówię to niezależnie, jest to moja opinia osobista na temat stosowania tego typu okładów. Można dostać w aptece, można zamówić przez internet. Naprawdę warto stosować je przez jakiś czas i wtedy dopiero oceniać w całości jako kompleks, bo tu też w różnych badaniach jest to podkreślane, że fajne efekty daje przeciwbólowe i uelastyczniające stosowanie zabiegów ciepłoleczniczych, ale w dodatku z ćwiczeniami ta skuteczność jest o wiele lepsza i te efekty są bardziej długotrwałe. To nic. Jak to niektórzy pacjenci mówią, szafa ze sprzętem się powiększy. Zachęcam do tego, żeby zbierać swoją szafę, budować takie swoje domowe sanatorium, a z czasem, jak będziesz obserwować mój kanał i patrzeć, co ja tu jeszcze opowiadam, do czego zachęcam, to sobie to sanatorium rozbudujesz, no i będziesz potrafić sobie regularnie radzić z różnymi problemami i dolegliwościami bólowymi. Proszę o wsparcie mojego kanału, a można to zrobić przez łapkę w górę, napisanie komentarza, udostępnienie tego materiału znajomym, zasubskrybowanie mojego kanału. To tyle na dziś. Do zobaczenia następnym razem. Cześć.